Jest takie amerykańskie przysłowie, które mówi, że marzec to taki miesiąc, który wewnątrz jest lwem, a na zewnątrz wygląda jak jagnię. W pol- po polsku to oznacza mniej więcej marcu jak garncu. Nie wiadomo, nie wiadomo co z niego e, wyciągniemy. Luty skończył się z przytupem na światowych rynkach. W momencie, gdy wszyscy już powoli podsumowywali miesiąc i robili plany na kolejny, amerykańskie obligacje splatały wszystkim niezłego figla. Może. Prawie wszystkim. Obligacje amerykańskie, tak zwane dziesięciolatki, czyli te, które są wykupywane po dziesięciu latach, zaczęły tanieć, a więc zaczęła rosnąć ich rentowność. To znaczy taniej było je kupić, więcej na nich zyskamy. Z około pół procenta zysku do przeszło półtora procenta zysku, a więc ponad dwieście procent. Tak się kształtuje w tej chwili ich rentowność. Wszystko wskazuje na to, że rynek zaczął wreszcie reagować na możliwe inflacyjne tornado, będące konsekwencją luźnej polityki monetarnej i wielkich pieniędzy pompowanych do amerykańskiej, choć przecież nie tylko gospodarki. Pakiet stymulacyjny przygotowany przez, przez nową administrację Joe Bidena opiewa na niemalże dwa biliony dolarów amerykańskich i wiele wskazuje na to, że zostanie on wprowadzony. Tymczasem, jak zauważa profesor Lawrence Summers, były sekretarz skarbu Stanów Zjednoczonych, ta suma pieniędzy jest zdecydowanie zbyt duża i spowoduje w dłuższej perspektywie pogorszenie się sytuacji. Summers wylicza, że luka w amerykańskim dochodzie brutto, a więc różnica pomiędzy notowanym teraz P K B, a tym, który byłby osiągnięty, gdyby nie kryzys, z którym mamy w tej chwili do czynienia, wynosi około pięćdziesiąt miliardów dolarów miesięcznie i powinna sukcesywnie maleć wraz z otwieraniem się gospodarki i jakby z wra-, z sytuacją, która wraca do normy. Tymczasem plan Joe Bidena zakłada wlewanie około stu pięćdziesięciu miliardów dolarów miesięcznie przez cały najbliższy rok. To grozi przegrzaniem gospodarki i erupcją wręcz inflacji. Złoto w wyniku ucieczki środków do obligacji amerykańskich straciło na koniec dnia w piątek ponad czterdzieści dolarów na uncji, a więc spadło niemal dwa i pół procent. Jak na królewski metal w ciągu jednego dnia pff, jest to wynik całkiem rzadko spotykany. Odbił się natomiast dolar, co jest niejako naturalną konsekwencją, e, takiego stanu rzeczy. Według ekspertów jednak sytuacja może się odwrócić już niebawem, bo na początku kolejnego kwartału. Wtedy złoto może zacząć zdecydowanie odrabiać straty i wybijać się wysoko, tym bardziej, gdy będziemy dostawali coraz bardziej pesymistyczne informacje dotyczące rozwoju gospodarki, a w szczególności wysokiej inflacji. Tym bardziej, że przewodniczący F E D Jerome Powell, jak również nowa sekretarz skarbu Janet Yellen twierdzą, że sytuacja jest cały czas pod kontrolą i nie ma powodu do niepokoju i deklarują podtrzymanie bieżącego kursu. Niedocenienie przez F E D inflacji jako dużego zagrożenia dla wielu inwestorów jest zupełnie niezrozumiałe i budzi coraz większe obawy. Końcówka tego tygodnia to będą dane z amerykańskiego rynku pracy.
Wobec rozczarowujących wyników za ostatnie dwa miesiące oczekuje się, że luty wypadł lepiej, tym bardziej, że w miarę rozwoju akcji szczepionkowej powoli otwiera się gospodarka. Druga połowa ubiegłego miesiąca to ogromne problemy z energią w Teksasie, które z pewnością będą miały swoje realne przełożenie na gospodarkę i na sytuację nie tylko pewnie w tym regionie Stanów Zjednoczonych. Ten tydzień e, ważny również będzie w, po prostu w Europie. Mamy do czynienia, w tym tygodniu zostaną opublikowane dane dotyczące inflacji za zeszły miesiąc, wskaźniki P M I, a także dane o bezrobociu. Wszystko to wobec pędzącej trzeciej fali koronawirusa, która zbiera coraz większe, coraz większe żniwo, mimo postępującej akcji szczepionkowej. Najbliższy czas z pewnością będzie burzliwy. Czeka nas z pewnością wiele zwrotów akcji, a to, czego możemy być pewni, to fakt, że temat inflacji nie będzie przez najbliższy czas schodził z czołówek wszystkich mediów, gazet, portali.